Julcio, moja droga, ja ci to pisałem na Instagramie, ale ja ci powtórzę, bo nie jesteś zbyt inteligentną dziewuchą. Bo powiem, wiecie co z Queen of the Black było? Queen of the Black pożyczyła od Paki pieniądze.
Jest hipokrytą, ponieważ oskarża mnie o coś, co sam robi.
Julcia, Julcia, Lu, Julcia, ty się wycofaj z takich instastorek, bo naprawdę. Jak zostanie przekroczona granica, to wtedy Mandzio się wkurzy.
Takiej dramy chyba nikt się nie spodziewał, bo kto by pomyślał, że Mandzio może mieć jakiś konflikt z Queen of the Black. Tak się jednak składa, że swego czasu Julka wytknęła Mandziowi hipokryzję, a teraz po kilku miesiącach wróciła do tematu z jeszcze mocniejszym zarzutem. Krótko mówiąc, Julia ogłosiła na swoim Insta Stories, że Mandzio poczęstował ją brownie z pewnym ziołowym dodatkiem. By the way, jak już przyznałem się do tego, że uprawiałem zielarstwo, to dzięki Mandzio za brownie z... <clears throat> Tak naprawdę jest to pokłosie starej dramy, która teraz została odświeżona i zaraz wam o tym wszystkim opowiem, tylko od razu zaznaczam, że w tym filmie skupiłem się tylko na relacji pomiędzy Queen of the Black i Mandziem. Jest jeszcze wątek kłótni pomiędzy Julką i jej przyjaciółką, która udostępniła jej poufne zdjęcia i screeny rozmów, ale to możecie zobaczyć na kanale Uzebo, który obszernie przedstawił całą sytuację, a teraz lecimy z wyjaśnieniem. Jakim cudem Mandzio wplątał się w dramę z Queen of the Black?
Kojarzycie pewnie, że mieliśmy może nie tyle co aferkę, to ja komentowałem dramkę z Queen of the Cringe, z Queen of the Black.
Żeby zrozumieć, o co tu chodzi, musimy się cofnąć o kilka miesięcy aż do słynnego filmu Czukasza. Chodzi mi o materiał, w którym przedstawił on dowody na to, że Queen of the Black zajmowała się zielarstwem i to na swoim oficjalnym profilu na Instagramie. Wiem, jak to brzmi, ale naprawdę osoba publiczna, jaką jest Julka, w ten sposób chciała sobie dorobić, a przynajmniej tak wynika z tego filmu. W sprawę zaangażował się Mandzio, który postanowił obejrzeć i skomentować dzieło Czukasza podczas live'a na Twitchu. Miał ku temu kilka ważnych powodów, ale o tym za chwilę.
Później znowu cię.
Nie, jeżeli chodzi o źródło Czukasza, jest sprawdzone. A powiem wam później dlaczego. Nie, uwaga, wy myślicie, dobra, dziewczyna to wstawiła na jakieś swoje konto, że to nie wiadomo, że to jest ona i tak dalej. Nie, ona wstawiła to na Queen of the Black dla bliskich znajomych. Co za debil, co za jełop kompletny.
Tym, co skłoniło Mandzia, żeby nagłośnić tę sprawę, było jedno z Insta Stories Julii, w którym zapowiedziała, że uda się na policję, aby zgłosić sprawę o zniesławienie czy też podawanie fałszywych informacji. W sumie z tego stories wynikało, że na liście do zgłoszenia znajdą się również wszystkie inne osoby, które nagrają o tym film i ten fragment również został skomentowany przez Mandzia.
Moi kochani, odnośnie tej całej sytuacji idę dzisiaj na policję wnieść sprawę o zniesławienie, podawanie fałszywych informacji. Znalazłam osobę, która takowe rozpowszechniła, więc wkrótce poniesie konsekwencje, uśmieszek, tak samo jak i każda osoba, która nagrała, nagra o tym film, rozpowszechnia te informacje, psując mi dalej wizerunek. Było być bardziej ostrożnym. Ty, Julka, a kojarzysz taki Instagram twój, nie wiem, nazywa się on Julcia. Zatem Julcia co? Pójdziesz ze mną do sądu też? Pozwiesz mnie? Kto mnie pozwie? Twój ojciec? Matka, która cię wyrzuciła z domu. Kto mnie pozwie?
W tym wszystkim jest pewien osobisty aspekt, bo tak się składa, że Fakiś, czyli dziewczyna Mandzia, przyjaźniła się z Queen of the Black. Tym samym Mandzio miał okazję osobiście poznać Julię i delikatnie mówiąc, nie ma o niej zbyt dobrej opinii.
Zakon, ja miałem okazję poznać Julkę, jak miała piętnaście lat i nie wiedziałem, i byłem bardzo, ja wtedy się uważałem, dobra, mam dwadzieścia dwa lata, po prostu nie rozumiem, jest o siedem lat młodsza ode mnie, po prostu nie rozumiem, jestem za stary na to, jestem już boomerem. Ale nie, ona jest po prostu kurwa głupia jak but. Ona naprawdę, słuchajcie, znajdziecie buta, co nie, pójdziecie do C C C i weźmiecie randomowego laczka za pięć dych, co nie, i po-, pokona ją na inteligencję, no po prostu i tyle. No to, to nie była kwestia wieku.
Niemniej ciekawa jest opowieść o pożyczce, bo okazało się, że swego czasu Fakiś pożyczyła Julii kilkaset złotych. Właśnie dlatego wcześniej użyłem słowa przyjaźń, bo zakładam, że raczej nie pożycza się takiej sumy losowej osobie. No i okazało się, że Julia nie miała zamiaru spłacać tej pożyczki i zamiast tego spłatą zajęła się jej mama, która przy okazji zdradziła pewien bardzo istotny szczegół.
Bo powiem, wiecie co z Queen of the Black było? Queen of the Black pożyczyła od Faki pieniądze, co nie? Pożyczyła od niej kilka stów. I przez kilka miesięcy nie chciała oddać i w ogóle nie było żadnego kontaktu. Kto ostatecznie? Ona oddała kasę czy jej matka? Jej matka, jej matka napisała do Faki, oddała pieniądze jej i, i po kilku miesiącach Julia jak gdyby nigdy nic się nagle odzywa do Faki i nagle chce z nią normalnie rozmawiać, jak przez kilka miesięcy nie chciała oddać kasy. A jej matka z mordą właśnie do Faki, na zasadzie matka, mamusia, jej mamusia, bo jej mama jest bardzo biedna. Jej mamusia jest bardzo biedna, że niestety ma takiego okropnego bachora e, do zajmowania się, ale jej mamusia się przypierdzielała do Faki na zasadzie, czemu dajesz Julii pieniądze, panie? A ona takie, aha, to tak są wydawane, to na to pożyczyłam. Fajnie wiedzieć.
Aferka nabierała tempa i w pewnym momencie Queen of the Black dodała na Insta kontrowersyjne Q and A. Julia zarzuciła Mandziowi hipokryzję, ponieważ śmieje się z niej, a sam robi to samo i jednocześnie zapowiedziała, że poruszy jego temat w jednym z filmów. Generalnie nie do końca wiadomo, czy chodziło jej o to, że Mandzio też handluje, czy o to, że również korzysta z tej używki. Ja wiem, że pierwsza opcja jest co najmniej abstrakcyjna, ale w swoich wypowiedziach Mandzio odnosił się do jej głupoty związanej z handlem, a nie samym paleniem, więc różnie można interpretować jej słowa.
Jest hipokrytą, ponieważ oskarża mnie o coś, co sam robi. So... No, niedługo będzie więcej w odcinku.
Oczywiście nie mogą się obejść bez odpowiedzi Mandzia, która moim zdaniem jest intrygująca. Spodziewałem się, że konkretnie zaprzeczy albo wręcz wyśmieje jej słowa, a tymczasem Mandzio ostrzegł Julię, że jeśli ta nie odpuści i wspomni o nim w filmie, to on również nagra swój materiał na jej temat. Oprócz tego zwrócił jej uwagę, aby zastanowiła się nad krytyką, która ją spotkała i wyciągnęła z tego wnioski.
Kojarzycie pewnie, że mieliśmy może nie tyle co aferkę, to ja komentowałem dramkę z Queen of the Cringe, z Queen of the Black. Jak już tutaj rozmawialiśmy o tym temacie, też mogłem się podzielić kilkoma przeżyciami tutaj. Szczególnie, że Queen of the Black, Queen of the Cringe uznała, że sobie może pogrozić Czukaszowi, że go pozwie. Gdyby nie to, że pozwała Czukaszowi, że go pozwie, nigdy bym się nie wypowiedział w tym jakkolwiek szerzej oprócz obejrzenia filmiku zaśmiania się. Nie szukaj guza, nie szukaj walki. Julcia. Czukasz cię wyjaśnił, ja dodałem dodatkowe rzeczy. Może się rozejść po kościach. Dwa, trzy miesiące. Nikt tego nie będzie pamiętać. Tego o twojej dramki, co odwaliłaś, wszystkiego co zrobiłaś.
Ale jeżeli się odniesiesz do mnie w odcinku i będziesz ciągnąć temat i będziesz mnie ciągnąć, żebym o tobie mówił na streamie, żeby ci zrobić reklamkę albo coś w ten deseń, to ja też sobie wstawię na swój kanał odcinek podsumowujący całą twoją postać, Julcia.
Po tym nastała cisza, ale teraz temat powrócił jak bumerang przy okazji kolejnej dramy z Queen of the Black. W takim dużym skrócie, Julia pokłóciła się ze swoją przyjaciółką, która zaczęła udostępniać jej bardzo osobiste zdjęcia i screeny prywatnych rozmów. W międzyczasie Julia wrzuciła na swój kanał YouTube film, w którym ogłosiła, że przestała uprawiać zielarstwo i że teraz rozpoczyna nowe życie. No i tutaj również uaktywniła się jej ex-przyjaciółka, która udostępniła nagrania, które totalnie przekreślają spowiedź Julki. I ta część tej dramy jest mi kompletnie obojętna i mówię o niej tylko w ramach wstępu, bo znacznie ciekawsza jest ta druga część. Na jednym z Insta Stories Julia ponownie nawiązała do Mandzia, ale już mniej ogólnie, a zdecydowanie konkretniej. Pierwsza wiadomość to ta, którą pokazywałem na początku, w której Julia zarzuciła Mandziowi, że poczęstował ją ciastem z wkładką. W kolejnym stories ktoś zwrócił jej uwagę, że nie powinna takich rzeczy poruszać publicznie i tutaj Julka ponownie potwierdziła, że była taka sytuacja i zaznaczyła, że ma na Mandzia więcej haków. Na ostatnim stories wytłumaczyła, że poruszyła ten temat, bo Mandzio komentował film Czukasza. I przyznam, że czekałem na live Mandzia i tym samym na jego komentarz w tej sprawie, no i się doczekałem. Generalnie wspomniał o tym, ale uznał, że nie chce z nią wchodzić w dramę i nie skomentuje jej zarzutu o poczęstowanie ciastem, bo jego zdaniem Julia w ten sposób próbuje wzbudzić zainteresowanie swoją osobą.
Czasik, ja bym chcę się odnieść do, uwaga, bardzo poważnej dramy.
Dwa pytania.
Jest to tak poważna drama, że nawet nie chce mi się za bardzo tutaj przerywać jedzenia, żeby się do tego odnieść.
Czy będziesz grał we wszystkie rozdziały T W?
Zatem się odnoszę do super poważnej dramy. Bardzo ciekawe jest to, że mój temat jest poruszany przez Queen of the Cringe w momencie, kiedy jej ucieka cała atencja. I Zebo, jakikolwiek masz content, uważam, że robisz błąd, bo przez to ona sobie podbija stawkę ze swoich trzysta złotych za Instastory na trzysta pięćdziesiąt.
Przyznam, że zdziwiłem się, że Mandzio tak zdystansował się do tej sprawy, bo jakby nie patrzeć, to jest poważny zarzut. Głównie dlatego, że Julia, która jest osobą niepełnoletnią, zarzuciła Mandziowi jako osobie dorosłej, że poczęstował ją używką, która jest w naszym kraju zakazana, a już na pewno nie jest przeznaczona dla nastolatków. No i wydawało się, że nic więcej się nie dowiemy, ale w pewnym momencie na streamie pojawił się Zebo, który zapytał wprost, czy Mandzio robił te brownie.
Ale jesteśmy na Voice Activation.
Powiedz mi, Mandziu, yy, bo kij już z tą dramą, kij z tym wszystkim, czy ty robiłeś to brownie?
Słucham. Hmm?
Czy jesteś takim dobrym kucharzem?
Ja kur... I wiesz co, Zebo? Wiesz co ja potrafię sobie upiec? Ja raz, Zebo, próbowałem sobie upiec steka.
Co?
Skończyło się to tak, Zebo, że nie wyjąłem jednej blaszki.
O.
Na tej blaszce był papier. Po pięciu minutach zadymił mi się cały dom.
O nie! Nie! Okej, czyli ty nie upiekłeś tego brownie.
Nie.
Ja chciałem już zasugerować jakiegoś masterchefa lub coś, wiesz, stream z gotowania, fajnie by było.
Niestety.
Ale dobra, okej, jeżeli nie, to nie, no to szkoda. Papa. <laughs> Miłego streama.
Papa, K C.
<laughs> Pa.
Później Mandzio opowiedział, w jaki sposób Fakiś poznała się z Queen of the Black, po czym ponownie, tak jak kilka miesięcy temu, zapowiedział, że jak Julia przekroczy granicę, to dopiero wtedy zareaguje.
Zatem nie będzie ode mnie komentarza w tej sprawie, nie będę się napierdzielał, nie będę robił dymów, bo mam wyjebane w to. Jak zostanie przekroczona granica, to wtedy Mandzio się wkurzy.
Otwarte pozostaje pytanie, czy Julka powie coś więcej na ten temat, czy podobnie jak wcześniej nie udostępni żadnych dowodów. Osobiście uważam, że w tej dramie dużo więcej do stracenia ma Mandzio, który generalnie, ale też szczególnie w tym momencie, od kiedy przeszedł na Twitcha i zajął się między innymi komentarzy, ma bardzo dobrą opinię w internecie.
Załóżmy czysto teoretycznie, że Julia udostępnia jakieś nagranie czy zdjęcie, z którego wprost wynika, że jej oskarżenia ze stories są prawdziwe. Co z tego, że Mandzio nagra wtedy film, w którym wytknie jej wszystkie życiowe błędy? Ona i tak po tych wszystkich dramach jest postrzegana jako osoba o wątpliwej reputacji, więc za wiele jej to nie zmieni. Za to Mandzio przez taką aferę mógłby stracić w oczach części widzów, a gdyby sprawa się rozwinęła, to mógłby mieć również problemy natury prawnej. Już pomijam tutaj aspekt biznesowy, bo wiadomo, że wiele firm niekoniecznie przychylnie patrzyłoby na kogoś, kogo dotyczy taka afera. I tak jak Mandzio mówił, że materiał Zebo daje Queen of the Black rozgłos, tak on sam nagrywając na nią swój film zrobiłby dokładnie to samo. W zasadzie jedyny scenariusz, który przychodzi mi do głowy, w którym Mandzio ostatecznie ugrałby więcej, to taki, w którym pokazałby w swoim filmie tak mocne dowody na Julkę, że ta trafiłaby do więzienia albo jakiegoś ośrodka dla nieletnich. Tutaj też pytanie, jak na taką sprawę zareagowałby internet, bo byłby to pierwszy, a na pewno jeden z wyjątkowych przypadków, gdzie po filmie na YouTube ktoś miałby aż takie problemy.
Powinęła ci się noga, zrobiłaś kilka głupich rzeczy, przyznaj, przyznaj. Zrobiłaś kilka naprawdę głupich rzeczy, popełniłaś dużo błędów i zamiast dalej brnąć w to, jest moment, że możesz zahamować, przystopować, zastanowić się na sekundę. Hej, może jednak zrobiłam trochę rzeczy źle.
Z innych aktualnych ciekawostek Queen of the Black ogłosiła na story, że zbiera dowody na wszystkie osoby, które rozsyłały jej prywatne fotki i screeny rozmów. Zupełnie przy okazji, bo jak już pozywać to wszystkich, poprosiła również o dowody na Mateusza Spysińskiego, tylko że w jego przypadku chodzi o dowody na to, że zarabia na niej na live, albo że zniesławia, bo to też chyba o niego chodziło w tym stories.
No hejka.
Siema!
Co tam ciekawego powiesz?
A nic, maluję się, a ty?
No i ja mega, no co, nie chcę ze mną.
Dramę mamy czy nie?
Ja żadnej dramy nie mam.
Jestem. O siema, no to dawaj!
To znaczy mamy ten, mamy groźbę o pozew z tego co wiem.
Nie no, chill. Poszłam tam z inną sprawą.
Jeśli chodzi o Spysińskiego, to Queen of the Black porozmawiała z nim podczas live'a i wyszło na to, że jeśli chodzi o pozew w jego stronę, to nic takiego się nie wydarzy, ale zakładam, że zarówno w sprawie Mandzia, jak i ogólnie w sprawie tych pozwów skończy się na zapowiedziach, ale w sumie to kto ją tam wie. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to zostaw komentarz o treści handel, pamiętaj, żeby kliknąć w subskrypcję, wpadaj na mojego Discorda, Instagrama i widzimy się w kolejnym filmie.
Uważaj. Bo może korony nie noszę, mogę łóżka od faki założyć, ale gambit królowej potrafię rozegrać. Zatem tyle.